Cześć Wam. Witam sobotę, ostatni dzień lipca. Tutaj mamy konwalik, czyli czarna trawka. Zaczyna kwitnąć. Jeżeli się wysieje, to powstaje trawka zielona. Nie uzyskujemy z nasion czarnej odmiany. Tu obok wychodzi nam liriope. Jego listki młode są białe, a inna odmiana liriope właśnie zaczyna nam kwitnąć. Tu mamy kolejne liriope, ale one kwitnie dopiero na jesień. Ma bardzo duże fioletowe kwiatki. A teraz przejdziemy do kwitnącego latem. Tu mamy właśnie odmianę, która zaczyna kwitnąć. Już wcześniej wspominałam, żeby ładnie były widoczne kwiaty. Obcinam im górną część liści, ponieważ inaczej by były schowane w liściach. Dopiero, dopiero się zaczynają rozwijać kwiatki, także pączkuje i już niebawem nam ładnie zakwitnie. Jeszcze łodyżki się pod, podniosą, także wydatnie to troszeczkę jeszcze kwiaty nam do góry. Szaleje nam floks. Odmiana bardzo plenna. Od, na, od nadmiaru wilgoci na pewno jakieś nicienie nam się wdały, bo zaczyna nam chorować. Już kilka łodyżek ścięłam. Coś nam go podjada. Piękny taki. Śliczne ma te kwiatki, prawda? Te przebarwienia na nim bardzo dużo dają mu uroku. Również rozwar pięknie kwitnie, niektóre już przekwitły. Ma tak ciężkie łodyżki z kwiatami, że się wyłożył, ale nam to nie przeszkadza, ponieważ też ładnie się prezentuje. Tu mamy kolejne liliowce, piękne, duże kwiaty, floksy. Kolejna lilia drzewiasta nam się otworzyła. Piękne, pachnące ma kwiaty i dość wysoka.
Również zaczynają pełne jeżówki, kolor biały. Tu dopiero czuprynka nam się ładnie rozwija. I tutaj mamy różową. Coś widzę, ją podjadło. Ścięliśmy w końcu żywokost, bo ma już ładne nowe liście, które się chowały. Lilie tygrysie pełne. One tutaj właśnie na sobie mają. Zaraz zerwiemy, pokażę Wam nowe cebulki przybyszowe. Akurat ta jeszcze nie jest dojrzała. Jeszcze nie ma swoich korzonków. Jak już zacznie dojrzewać, to po prostu opada. Tu są takie nawet większe widać. I tutaj to zrywamy, wrzucamy do ziemi i po prostu nowa roślinka nam rośnie. Tu mamy trojeść krwistą koloru białego. Takie fajne ma jak smocze pyszczki te kwiatki. Albo baletnice bardziej tańczące. Nie wiem, czy mi się uda to złapać. Nie uda. I tutaj mamy kolor różowy. Też bardzo ładnie się rozsiewa. Tu już zaczyna nabierać właśnie nasienniki, nabierają rozmiarów pomalutku i to takie, o tu już nawet lepiej nam widać. Też bezpośrednio wysiewamy ją do gruntu. Jak przekwitnie, nasienniki się muszą otworzyć. I później mają takie latawce delikatne, że się przenoszą właśnie w inne miejsce. Tu przekwit nam wielosił błękitny. Zobaczcie, jego nasionka się, żeby pobrać nasionka, przechylamy tylko i od razu mamy nasiona. I również bezpośrednio wysiewamy do gruntu. Oczywiście jak każdą jedną bylinę. Każda bylina nie potrzebuje żadnego przechłodzenia, ponieważ sama przejdzie stratyfikację, leżąc w ziemi przez okres zimowy. Tu mamy kolejną lilijkę. Tutaj mamy akant. Fajne ma takie jak żółwik schowane kwiatki.
Schował się między pysznogłówką, która nam się wysiała. Tu widzę, mamy jasny fiolecik, a tam wysiała nam się taki ciemny fiolet. No łap mi ostrość. Widzicie, jest różnica. Tu mamy bardzo jasny, tu mamy ciemniejszy, a tam bardzo ciemny. Także zmienia nam kolory. Tutaj kwitnie nam języczka. Takie bardzo duże słoneczniki ma. Również widzę, że nam wawrzynek wilcze łyko zaczyna dojrzewać w nasiona. Opadają. Także przyszedł czas już pomału na wysiew nasion. I tu w środku jeszcze ma nasionka. Takie jedno, o, duże nasionko. Źle mi lewą ręką trzymać aparat. Tylko jeżeli chcecie sobie go wysiać, to wcale nie musicie obierać go z tej skórki, z tej otoczki. Po prostu spada na ziemię. I zaraz zobaczymy. Zaraz Wam pokażę, już się ciemno robi. Nie wiem. O, to są tam z tamtego roku siewki. Także same się wysiewajmy. Zobaczcie, ile tu już pospadało właśnie tych nasionek. Te nasionka również pozbieram dla tych osób, które brały udział w konkursie, bo dopiero zaczynam zbierać im nasionka. Także będziecie mieć też wawrzynka. Także to krzew bardzo, bardzo pachnący. Wysiewać prosto do gruntu. Pamiętać. Kolejna roślinka, która nam zakwitła, to bardzo delikatne kwiatuszki, czyli tojad lisi. Ciężko uchwycić. Tak ma delikatne te kwiaty. Kolejną kwitnącą fuksją w gruncie jest magalenika. Ma takie drobne baletnice na sobie. Również odmiana zimująca, jak wcześniej wspomniałam. Wybudza się całkowicie od zera i bardzo ciężko się ją ukorzenia. Tutaj jest odmiana czerwona, a w tamtym roku dostałam od koleżanki odmianę o białych kwiatach. Także tutaj jeszcze czekamy na białe, młodziutka sadzoneczka, ale już widzę, zapączkowała. Dobra, czyli kończymy, bo to już nie czas, żeby co chwilę było coś nowego, kwitnącego. Także miłego wieczoru, miłej niedzieli.
Białe jeżóweczki. A, pamiętajcie, jeżówki z nasion nie powtarzają cech matecznych. Nawet jeżeli zbierzecie nasiona z białych jeżówek, bardzo rzadko, żeby powstała biała, choć czasami się udaje, wyjdzie nam odmiana różowa. Udało mi się, że ta jeżówka mi się wysiała, biała mi zginęła. Dobrze, że nie wyrwałam i mam białą jeżówkę. Z pełnych jeżówek nie uzyskacie pełnych jeżówek, tylko puste. I pełne jeżówki oczywiście bardzo rzadko, żeby miały nasiona, ponieważ owadom jest bardzo ciężko dostać się, żeby je zapylić. Dobra, kończymy na dzisiaj. Dzięki za wizytę, dzięki za łapki i do następnego. Cześć!